Szczęść Boże wszystkim, witam Was serdecznie w kolejną niedzielę Adwentu. Dzisiaj, ostatnio była Zuza, a dzisiaj ze mną jest Emila.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Super, bardzo się cieszę z Waszą obecnością, bo dzisiaj takie będzie prawdziwy test, sprawdzenie, że ja tu się produkuję, mówię, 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 a ja nie do końca wiem, czy dzieci rozumieją to, co ja mówię. Więc dzisiaj Emila trochę pomoże nam to wszystko zrozumieć, miejmy nadzieję. Mamy dzisiaj taką szczególną Ewangelię, która opowiada o człowieku, który jest bardzo ważny w Adwencie. To jest człowiek, który kogoś zapowiada, bo zazwyczaj jest tak, że jak przychodzi ktoś bardzo ważny, to najpierw musi przyjechać ktoś, kto go zapowie. Na przykład, jakby do Leverkusen przyjechała pani kanclerz Angela Merkel, to co się musi najpierw wydarzyć?
Ktoś musi to zapowiedzieć.
Ktoś musi zapowiedzieć, że ona będzie. I o dzisiaj takim kimś, kto zapowiada, jest Ewangelia. Dlatego najpierw ją sobie posłuchajmy. Początek dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, Synu Boga, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto posyłam przed Tobą mojego wysłannika, który Tobie przygotuje drogę. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie przed nim ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni, głosił chrzest opamiętania na odpuszczenie grzechów. Schodzili się do niego ludzie z całej Judei i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Wyznawali swoje grzechy, a on ich chrzcił w rzece Jordan. Jan nosił okrycie z sierści wielbłądziej i pas skórzany wokół bioder. Żywił się szarańczą i miodem leśnym i tak głosił. Idzie za mną potężniejszy ode mnie, przed którym nie jestem godny schylić się, aby rozwiązać rzemyk jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś was będzie chrzcił Duchem Świętym. Więc mamy dzisiaj o Janie Chrzcicielu. I Emila, co takiego dziwnego jest w tym Janie Chrzcicielu?
On nosi ten pas, tak?
Dziwnie się ubiera, nie? Bo taka sierść wielbłądza, jakiś pas. Co jeszcze jest w nim dziwnego?
Je szarańcze i miód.
I miód. I miód, czyli słodkie. Czy to takie normalne według ciebie jest, żeby jeść szarańcze?
Nie.
A co to jest szarańcza, wiesz może?
To jest taki owad, który jest podobny do konika polnego i żywi się trawą i w tym też czasami naszymi z ogródka, naszymi, tak,
Mhm. Czyli taki trochę szkodnik, nie? On jest większy czy mniejszy od konika polnego?
3 razy większy.
O, widzisz. Czyli to jest takie dziwne, takim owadem się pożywać, nie?
Tak.
A słyszałaś jeszcze, że gdzieś w świecie jakieś dziwne rzeczy jedzą?
Tak. Ślimaki, żabie udko i pająki.
Zjadłabyś coś takiego?
Nie.
A jakieś takie larwy żyjące pod korą zjadłabyś?
Nie. Też nie.
Bo to dla nas takie trochę obrzydliwe się wydaje, nie?
Tak.
Rodzice mają trochę inne zdanie, nie? Bo rodzice na przykład jak zakazują czegoś jeść, to czego zakazują? Tego, co dla nas wydaje się dobre, ale rodzice mówią, że to nie jest dobre. Z czego zakazują najczęściej?
Słodyczy, jakichś słodkich napojów, chipsów.
To jest generalnie zakazane, nie?
Tak.
Chociaż nam się wydaje, że to jest dobre.
Tak.
I wiesz, mi tak sobie, też tak sobie myślałem, że ta szarańcza to jest taki no średni pomysł, jeśli chodzi o Jana Chrzciciela, ale kiedyś jeden z ludzi w parafii mi zwrócił uwagę, że wręcz przeciwnie, że taki konik polny, taki dużo, taka szarańcza ma w sobie bardzo dużo kalorii i bardzo dużo białka. I okazuje się, że mimo, że to dla nas brzmi tak nie bardzo, to ten Jan Chrzciciel bardzo dobrze się odżywiał, bo miał i miód, i kalorie, i białko. I okazuje się, że jego ciało było bardzo zdrowe. I później nagle się okazuje, że skoro miał tak zdrowe ciało, to potrafił głosić Ewangelię. A to nie jest proste głosić Ewangelię, jak jest 40 stopni na pustyni, jest gorąco, nie ma co pić, więc okazuje się, że to, co jemy, wpływa na naszego ducha. Że ten duch przestaje być jakiś taki bardzo śpiący i ociężały. Na przykład, zobacz, bo tak sobie też pomyślałem, że taka jest mądrość ludowa, że wielu ludzi już przez wiele, wiele lat wymyśliło wiele przysłowi, czy jakieś tych, które pokazują, że rzeczywiście tak jest. Czy ty jakieś przysłowia znasz o jedzeniu? Chociaż jedno.
Najadł się na zimę, ja... Nie.
No jak ci jak niedźwiedź pewnie, o to chodzi, tak? Jak niedźwiedź na zimę.
Tak, tak, tak.
A czemu, skąd to przysłowie się wzięło? Czemu się tak mówi, że najadł się jak niedźwiedź na zimę?
Bo niedźwiedzie jak jest zima, to się najadają i potem idą...
Śpią całą zimę, nie?
Tak, tak,
Czyli wtedy są bardzo ociężali tacy, nie? Czyli po prostu wtedy niewiele, niewiele robią.
tak.
I zobacz, jaka to jest mądrość, że ludzie już wtedy wymyślili, że jeżeli człowiek dużo je, i na przykład ja wiem po sobie, że jak ja dużo zjem na obiad, to pierwsze, o czym myślę, to żeby się położyć, nie? I to tak samo, no bo coś takiego jest, nie?
Mhm.
Jest ciężki brzuch człowiekowi, nic się nie chce. I w Adwencie właśnie nie o to chodzi. W Adwencie właśnie chodzi o to, żeby podobnie jak w Wielkim Poście, z czegoś na ten Adwent jeszcze zrezygnować. Zostały nam jeszcze 2-3 tygodnie Adwentu, więc kochane dzieci, warto może sobie pomyśleć o tym, żeby z czegoś na ten Adwent jeszcze zrezygnować. Może z chipsów, może ze słodyczy. Bo wtedy nasz duch nie będzie taki ociężały, nie będziemy tacy zaspani i może wreszcie uda nam się wstać na roraty, które zostały tylko jeszcze 2. To tyle. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.